Produkcja ta oparta jest na ważnych przemyśleniach, inteligentnych argumentach, cennych doświadczeniach, wydarzeniach historycznych, obiektywnych badaniach, dowodach geologicznych, solidnych podstawach.
And the more we try to deny these stories, the more the spade digs up evidence to substantiate them.
Im bardziej starasz się zaprzeczyć tym historiom, tym więcej dowodów łopata zdobywa na ich potwierdzenie. Dlaczego zabieram głos? Profesor Walter Veith. Odkopywanie prawdy.
God today is being demoted at every level.
Bóg jest dziś degradowany na wszystkich poziomach.
He's being taken out of the textbooks.
Usuwany z podręczników, usuwany ze społeczeństwa, usuwany z kaplic,
He's removed from society. He's removed from the prayer room. He's removed from the terrains where normally religion comfortably coexisted with the rest of society.
usuwany z terenów, na których religia normalnie i swobodnie współistniała z resztą społeczeństwa. Dziś jest to przestępstwem.
Today it is a crime. In many, many nations, in fact, in most nations, it is a crime to say God created the heavens and the earth.
W wielu, wielu krajach, a tak naprawdę większości, przestępstwem jest mówienie, że Bóg stworzył niebo i ziemię.
The evolutionary paradigm is the only paradigm that is permissible at the level of schooling, whether it be secondary, tertiary, or whatever.
Ewolucyjny punkt widzenia jest jedynym wzorcem, który jest dopuszczalny na poziomie edukacyjnym. Czy to w szkole średniej, wyższej, czy jakiejkolwiek innej.
Not only that, if we look at the stories of the Bible, they're regarded as allegories, little fairy tales to amuse people.
Co więcej, jeśli spojrzymy na historie biblijne, to są one uważane za alegorie. Nic nieznaczące bajki mające bawić ludzi.
But the spade of the archaeologist has vindicated these stories because we find these inscriptions with the very names of these individuals on the various tablets.
Ale łopata archeologa potwierdziła tę historię, ponieważ na różnych tablicach znajdujemy napisy z imionami tych osób.
For example, the Ebla tablets are replete with this information.
Na przykład tabliczki z Ebli są pełne takich informacji.
And the more we try to deny these stories, the more the spade digs up evidence to substantiate them.
A im bardziej starasz się zaprzeczyć tym historiom, tym więcej dowodów łopata zdobywa na ich potwierdzenie.